Siemano, w dzisiejszym odcinku taki z innej beczki. Będzie maraton filmowy przez 7 dni, codziennie filmiki. Ale wszystkie z jednego dnia, w dzień, w tygodniu będzie mi się chciało nagrywać. Tu przepiórki przyniosłem. Trzy już sprzedałem. Był wykot samicy. Zaraz obejrzymy. Tu się okociła ta. Tu takie prowizoryczne zamykanie. Za tydzień będzie odcinek z nowych nabytków. Idziemy po parkę Belgów prawdziwej rasy. No, dobra. To jest gniazdo, tak możecie zobaczyć. Już wiem, ile jest młodych tam, tylko tak chcę pokazać wam. Więc jest taki. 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 Dwa są takie kolorowe. Takie owociaśne. No. Jest 8 sztuk. No, co ona tam robi? O ty gnido. No, uciekła mi by. Jeszcze wam pokażę jeden wykot, bo był w hodowli. To nie, chyba już nie był nagrany, bo może był nagrany, tylko co wtedy w tamtym odcinku, co był dłuższy. Może nagrałem, może i nie nagrałem. I to będą dwa odcinki z wykotów. Będzie, albo to będzie teraz inaczej zrobimy. Odcinek z wykotów, odcinek z młodych hodowli, no po prostu będzie 7 odcinków na cały tydzień. No. Wchodzimy, od razu wam pokażę wykot. Ja będę pokazywał, co się pozmieniało. Czy się nie pozmieniało, jeszcze z tym. Tu się ta samiczka okociła, ruda. Ma ona, jak dobrze pamiętam, 5 sztuk. Tylko że mi się wymieszały i tak wyszło, że jeden jest rudy, a reszta są szaruszki. Te to już są takie podrośnięte. Podrostki takie, a widzicie, takie są już. Takie jak te. O, tu jest rudzielec mały. Tu jest taki. Ja, 5 sztuk jest. Nie ma zdechła, nie ma. No, są już takie, o, sorki maluszek. No tu są takie większe. No. Dobra, to widzimy się w kolejnym odcinku. Siemka.